Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasin, witam Państwa. W studiu przewodnicząca zarządu Związku Celowego MG6 Katarzyna Szczepańska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jeszcze MG6.
MG6 nadal, nie będziemy zmieniali, nie będziemy zmieniali nazwy na MG5.
Nie będzie zmiany?
A co jeżeli jakiś samorząd postanowi do nas przystąpić?
Nie, no jasne, bo ostatnio tutaj była wójt Kłodawy, która mówiła, że w formule MG5, ale rozumiem, że to takie umowne.
Tak, to roboczo tak mówimy, bo zostało nas 5 samorządów w związku.
Mhm.
Takie zapadły decyzje, więc MG5 na roboczo, ale MG6 nazwa zostanie.
Jasne. Natomiast no zostaje też cena.
Tak, co nas bardzo cieszy.
No właśnie, odetchnęła pani z ulgą.
Oczywiście w momencie, kiedy otworzyliśmy przetarg i zobaczyliśmy tą korzystniejszą ofertę, bo ta druga nie była korzystna, ta druga spowodowałaby podniesienie stawki o przynajmniej 8 zł od mieszkańca na samym wywozie. To jest bardzo dużo.
No wyjaśnijmy, stawka, która wygrała, w sensie Ekomyśl, natomiast stawka, która nie wygrała, Ineko.
Tak, tak, dokładnie. W związku z tym, jak otworzyliśmy przetarg, zobaczyliśmy, że jest dobrze. Oczywiście musieliśmy jeszcze doprowadzić przetarg do końca, czyli go pozytywnie rozstrzygnąć, odczekać czas na odwołanie. Odwołań na szczęście od decyzji zamawiającego nie było, więc mogliśmy finalnie podpisać umowę z Ekomyślem i to się już wydarzyło. Teraz jesteśmy na etapie szykowania harmonogramu, no bo harmonogram na cały rok, żeby stworzyć, jest to takie karkołomne zadanie, bo trzeba uwzględnić wszystko, co jest wpisane w specyfikacji przetargowej, wszystkie dni wolne od pracy, zastępcze pojazdy i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz nad tym mocno pracuje operator. Dostaniemy ten harmonogram i zaczniemy taką dość poważną akcję informacyjną dla mieszkańców, co się zmieni, z tym, że taką informację każdy do swojego domu dostanie.
Zmieni się częstotliwość odbioru śmieci.
Tak.
Czy to będzie duża rewolucja, w sensie takim, że mieszkańcy pewnie teraz zastanawiają się, co nas czeka, jeśli chodzi o odbiór? No bo cena zostaje, super, no ale zmieni się częstotliwość i będzie rzadziej.
Tak, my mieliśmy zapowiedzi, zresztą tutaj też na łamach radia wypowiadał się i prezydent miasta, i wiceprezydent, którzy mówili o tym, że mimo tego, że zmniejszyliśmy tą częstotliwość, to i tak mieszkańcy będą w tych ościennych gmin płacili więcej. Więc finalnie nie będą płacili więcej i właśnie dlatego, że podjęliśmy tego rodzaju działania, jak zmiana częstotliwości. Czy będzie trudno? Mieszkańcom na pewno na początku będzie się trudno przestawić, aczkolwiek ja jestem pozytywnie do tego nastawiona. Nie jesteśmy jedynymi, którzy ustanowili taką częstotliwość. Ja mieszkam poza związkiem. Ja od 2013 odpady zmieszane mam odbierane raz na 2 tygodnie i szczerze, i teraz też tak będzie w tym pierwszym sektorze.
I teraz też tak będzie. Tu. Mhm.
I szczerze, jeżeli ktoś prawidłowo segreguje odpady, to w tym czarnym pojemniku tych odpadów jest najmniej. Jeżeli ich będzie dużo, to będziemy się zastanawiali, jakie są powody tego. Albo ktoś nie segreguje, albo no może jest zadeklarowana nieodpowiednia liczba osób w tym systemie. Więc będziemy się temu też przyglądali. To też będzie dla nas jakiś wskaźnik do tego, żeby podjąć działania, żeby wyłapać tych, którzy nie płacą. Problematyczna może być frakcja bioodpadów, która będzie w okresie zimowym niestety odbierana raz na miesiąc. Nie była to propozycja zarządu, więc nie czuję się za nią odpowiedzialna. Była to decyzja całego zgromadzenia. Wszyscy nad tym siedzieli i podjęto taką, a nie inną decyzję. Każdy ma jakieś swoje doświadczenia i większość z osób w zgromadzeniu stwierdziło, że to jest dobre rozwiązanie. Ale patrzymy też na inne samorządy i takie rozwiązanie jest podobne w innych samorządach również. W całym związku gminnym wokół Krosna Odrzańskiego jest podobnie. Jest podobnie w Świebodzinie, w Dębnie jest podobnie. W związku z tym mieszkańcy sobie tam z tym radzą, więc nasi mieszkańcy też sobie z tym poradzą.
Ale dzwoniliście do tych samorządów i pytaliście o to, czy są jakieś problemy w związku z tym? No bo jeżeli jest podobnie, to ja rozumiem, ale to nie oznacza, że nie ma tam, nie wiem, jakichś problemów.
Oczywiście rozmowy zawsze prowadzimy, bo po to się spotykamy na branżowych spotkaniach, żeby wymieniać te swoje doświadczenia, ale też my zakładamy, że jeżeli będą problemy, bo komuś na przykład tego czarnego pojemnika zabraknie w pewnym momencie, na przykład ma osobę ciężko chorą, która wymaga pieluchowania.
Mhm.
Nawet teraz, jeżeli są takie sytuacje i mieszkańcy do nas piszą wniosek o zmianę tego pojemnika, wówczas my zmieniamy ten pojemnik.
Mhm.
To nie jest tak, że jesteśmy twardym, betonowo przyjętą zasadą. Nie, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to rzeczywiście jesteśmy na to otwarci, zmieniamy ten pojemnik. Jeżeli osób jest w gospodarstwie więcej niż 3 lub niż 4 osoby, to przy tej częstotliwości może być rzeczywiście kłopot, w związku z tym ktoś do nas wystąpi, to też będziemy ten pojemnik wymieniali.
Bo mieszkańcy zauważą zmianę po częstotliwości odbioru śmieci, ale czy oprócz tego zauważą jakąś zmianę, jeśli chodzi o te daty przejścia na jakby nowy termin kontraktu i nowy kontrakt właściwie?
Jeszcze jedną zasadniczą zmianą jest taka, że mieszkańcy, właściciele nieruchomości zgodnie z ustawą mają dbać o pojemniki Do tej pory my dbaliśmy o pojemniki, nasz operator jechał i 2 razy w roku mył te pojemniki, co mieszkańcy też na co się buntowali, bo przecież ten pojemnik, nie oszukujmy się, latem co tydzień wymaga tego mycia.
Mhm.
W związku z tym, że ta usługa jest droga i podraża system, a jest mało skuteczna, bo 2 razy w roku to nie jest wystarczająco. Postanowiliśmy również, że ten obowiązek mycia pojemnika będzie spoczywał na mieszkańcu, na właścicielu nieruchomości. Więc te 2 pojemniki, bo dostarczamy czarny i brązowy, więc te 2 pojemniki mieszkańcy będą musieli myć sami.
Będzie to jakoś sprawdzane w takim sensie, że nie.
Nie. Nie, ponieważ jest to obowiązek leżący po stronie właściciela nieruchomości, my tego sprawdzać nie będziemy, no ale jeżeli operator przyjedzie, a z pojemnika
Będzie coś wyrastać.
albo coś wychodzić, <laughs> to będziemy zwracali uwagę, że należałoby dokonać tutaj dezynfekcji.
Jasne. Mhm. A propos naszej strony internetowej było pytanie i tych cen. Pan Piotr pyta, zmniejszenie częstotliwości odbioru odpadów w MG5 nie powoduje wzrostu opłat, czyli zachowując je w takim wymiarze, jak było będąc w MG6, miasto Gorzów dopłacało do wywozu. Ile? O ile taniej winni być mieszkańcy Gorzowa po wyjściu z MG6 według pani?
Odpowiem na to pytanie tak przewrotnie.
Mhm.
Gdybyśmy mieli analizować tylko i wyłącznie fakturę za odbiór odpadów na każdym z 3 sektorów, to powiem pierwszy sektor gminy, drugi sektor część północna miasta, trzeci sektor część południowa miasta. To już między północną i południową częścią miasta są różnice, więc gdybyśmy mieli 1 do 1 przenosić stawki z faktur na mieszkańca, to mieszkańcy drugiego sektora powinni płacić o złotówkę mniej, a mieszkańcy trzeciego sektora o złotówkę drożej. Więc gdybyśmy mieli tak to rozpatrywać, no to doszłoby do niepotrzebnych rozłamów. Po to byliśmy związkiem. Tak samo jak teraz między gminami, gdybyśmy mieli rozpatrywać odległość jednej gminy do instalacji, a drugiej uprzywilejowanej, bo na przykład gmina Lubiszyn do miejscowości dalsze to jest Myślibórz, tak, ma o wiele bliżej niż gmina Santok, tak?
Mhm. To jest duża gmina.
Więc gdybyśmy mieli to różnicować, to po co nam związek? Po co wspólnie później starać się o to zadanie? Ale po co nam związek? Też po to, żebyśmy się obronili na przykład z poziomami odzysku. Bo jeżeli są gminy, które osiągają poziomy, a przynajmniej na 6, 3, 4 osiągają, a dwie nie osiągają, więc te gminy zyskują, mimo tego, że może powiedzą, że mają trochę dalej albo mają bliżej i powinni płacić mniej, to jednak po to jest związek, żeby mieć jeden standard zachowany, jedną stawkę i tych niesnasek, żeby nie było po prostu tak dużo.
Czy te poziomy odzysku się zmienią?
Jak pani przewiduje? No to ważna sprawa mimo wszystko.
Ja powiem tak, przy poziomach trochę zaczęto grzebać, brzydko mówiąc.
Mhm.
Ministerstwo zauważyło problem i poziomy są po pierwsze jedną z ustaw gdzieś w którymś dokumencie dotknięte, że te za 2025 nie będą, że tak powiem, liczone, 24 nie będą liczone, a teraz ministerstwo wynegocjowało z Unią Europejską, że poziomy 25 roku, które miały być na poziomie 55, mogą być na poziomie 50, a później to będą rozkładali w czasie. Więc przy poziomach ministerstwo też pracuje, bo widzi też ten problem. No i poziomy. Jakie będą poziomy w przyszłym roku, w momencie, kiedy zaraz w październiku rusza system kaucyjny? Co będzie w tych poziomach, jak to będzie liczone. Cały czas trwa dyskusja tak naprawdę branżowa. My się temu przyglądamy, jak system kaucyjny wpłynie na system, na stawkę dla mieszkańca, jak rozszerzona odpowiedzialność producencka, która od początku roku wchodzi.
No właśnie, bo on z tej tony... Tak.
To jest duża niewiadoma, aczkolwiek my mamy przetarg na 2 lata rozstrzygnięty z opcją do 3, więc jest to dobry okres do tego, żeby się przekonać, jak system będzie wyglądał i gdzie my będziemy za 2-3 lata, tak?
No bo z tej tony za ileś set złotych system kaucyjny wyssie to co najlepsze, no i co?
Tak, to co najlepsze.
I operator zostanie?
Z tym, co zostanie. Ale operator, który szacował przetarg, szacował to również z tą świadomością.
No tak.
Więc to, że dostaliśmy taką, a nie inną cenę, jest dla nas jest bardzo pozytywne. Czy operator dobrze to oszacował, no to już operator będzie musiał liczyć.
Year Jack pyta, czy uważa pani pomysł powiązania opłat za wywóz śmieci ze zużyciem wody za właściwy? Jeśli tak, to jakby pani rozliczała koszt odpadów dla osób, które korzystają z własnego ujęcia wody pitnej? I tutaj PS, postscriptum pytanie, czy są już grzyby w Lubniewicach? <laughs>
<laughs> O grzybach nie będę długo, bo mogłabym, bo bardzo lubię zbierać. I tak byłam w niedzielę na grzybach i nazbierałam dość tyle, żeby wyszła fajna zupa.
O.
Więc już są prawdziwki, już są kurki, już są koźlarze, więc nawet ryc się trafił, sowy, więc tak, jak najbardziej. I teraz tak, czy ja bym była za wodą? Osobiście ja, Katarzyna Szczepańska, nie. Gdyby w związku zapadła taka decyzja, że należy to robić, oczywiście robilibyśmy to, bo decyzje są i z nimi się nie polemizuje. Aczkolwiek w 2021 roku na łamach właśnie waszej anteny pan prezydent Wójcicki zasugerował, że związek przejdzie na rozliczanie się od wody. Więc wówczas my poczyniliśmy w związku bardzo dużo analiz. Przeanalizowaliśmy różne i zabudowę wielorodzinną, i to taką w specyficznym osiedlu, osiedlu europejskim, gdzie bardzo dużo jest wynajętych mieszkań. I taką na takim osiedlu na przykład na Staszicach, gdzie jest dużo starszych osób. I to zużycie wody jest tak niemiarodajne i tak różne, więc my wówczas nie rekomendowaliśmy tego rozwiązania, ponieważ w związku było 6 głosów Niestety, na ten czas nie podjęliśmy tej decyzji, aczkolwiek też należy pamiętać, co działo się wówczas z tą metodą wodną. Podjęła ją Warszawa i tam się skończyło odwołaniami, prokuratorem i zwrotem środków dla mieszkańców i tam kuriozalnymi opłatami dla mieszkańców, więc my tego po prostu nie rekomendujemy. Stoimy na tym stanowisku dalej, z tego też tytułu, że ministerstwo poszło troszkę dalej i zmiana ustawy o utrzymaniu czystości i w porządku idzie w tym kierunku, żeby właśnie bardziej wyłapywać tych, którzy nie płacą, ukrywają się, nie pokazują się w deklaracjach.
Mhm.
Więc da się nam nowe kompetencje, więc to będzie powodowało, że będziemy mogli tych mieszkańców właśnie uchwycić nie tylko metodą wodną, bo metoda wodna co ona? Ona ukaże tylko i wyłącznie metry zużytej wody. Jeżeli pan redaktor zużywa 5 metrów wody na osobę w gospodarstwie domowym, to pan zapłaci 60 zł, tak? A jeżeli jest osoba samotna, która bardzo oszczędza wodę i zużywa jej metr, koma dwa, to ona zapłaci 12 zł. Więc jeżeli miasto mówi, że szuka 8 milionów złotych w systemie, znajdzie, być może znajdzie, ale no, nie znajdzie osób, to jest pewne.
Osób. Ale też pytanie o inną spółkę, o spółkę wodociągową. Ona też w jakiś sposób musi zarabiać, jak ludzie zaczną oszczędzać wodę w związku ze śmieciami. No to też jest pytanie.
Ja powiem, przy poprzednim prezesie w 21, ale to też był szczególny okres, to był okres pandemii, gdzie ludzie zużywali dużo wody i tak dalej.
Mhm.
Przy poprzednim prezesie PWiK rekomendacji również nie było do tego zadania.
Aha.
W związku z tym no, muszą się inni wypowiedzieć za swoje działki.
Zobaczymy. Na pewno będzie pani obserwowała. Restrukturyzacja samego związku, bo...
A tam jeszcze było pytanie, czy jak sobie poradzić, jak ktoś ma swoje własne ujęcie wody.
A, no tak, rzeczywiście.
Ja powiem tak, w sytuacji miejskiej to nie będzie nikogo dotykało, bo przecież miasto robi hybrydowe rozwiązanie, więc ci domki jednorodzinne będą dalej od deklaracji za osobę, a tylko bloki będą rozliczane od wody.
Domki jednorodzinne mają. Tak samo. Mhm. Restrukturyzacja w związku z tym, że Gorzów wyszedł, jak wygląda w związku? No pytanie jest takie, czy no pewnie jakieś ruchy personalne no musiały być.
No powiem
Czy one obyły się bez ofiar?
tak.
O tak zapytam.
Na szczęście na razie tak. Powiem szczerze, w momencie, kiedy wybuchła sytuacja, że miasto wychodzi ze związku, zostaliśmy z tym bardzo zaskoczeni, zaczęliśmy się tym martwić, zaczęliśmy liczyć, jak ułożyć związek na nowo, zakładając różne warianty, ile dostaniemy za śmieci i tak dalej, i tak dalej. I byliśmy tym przerażeni. W momencie, kiedy rzeczywiście otworzyliśmy przetarg, to już więcej nam coś pokazało, ale też wiemy, ile osób potrzebujemy. No na szczęście tutaj sytuacja jest taka, że to miasto Gorzów bardzo mocno teraz potrzebuje osób, które cokolwiek wiedzą w tym zakresie, a wiedzą to pracownicy mojego biura. W związku z tym bez żadnych perturbacji, bez dramatów, część osób postanowiła odejść po propozycji, jaką miasto złożyło tym osobom, do MOK-u.
Mhm.
Mamy już 4 osoby przeniesione za porozumieniem stron. Wiem, że 2 już pracują, 2 niebawem tam dotrą po wykorzystaniu urlopu.
I 3 osoby z księgowości przejdą do CUW-u, bo tam też trzeba będzie rozliczać te odpady. W związku z tym na razie obyło się bez ofiar. No, ja mam w zawieszeniu jeszcze osoby, które są u mnie na długotrwałym zwolnieniu związanym z ciążą i macierzyństwem. Te osoby będziemy musieli przyjąć później do związku, do pracy, bo kodeks pracy tak nakazuje. Ale czy my będziemy dalej utrzymywali taki stan, to jest pytanie, a odpowiedź dopiero za 1,5 roku, 2 lata.
I na koniec chciałem zapytać o PSZOK-i, jak będą działały po tej zmianie, jeśli chodzi o wyjście Gorzowa ze związku. Czy coś się zmieni? Na jakiej zasadzie one funkcjonowały teraz?
No teraz funkcjonują tak, że mamy wieloprzokowość i każdy może pojechać tam, gdzie jest mu bliżej, więc często mieszkańcy Gorzowa jadą do Deszczna czy do Różanek, bo tam mają bliżej.
Mhm.
Bardzo dużo mieszkańców jeździ do Łupowa. Łupowo jest po prostu PSZOK-iem, który naprawdę bardzo dużo odpadów przyjmuje. No niestety w momencie, kiedy miasto przejmie PSZOK-i, a mamy nadzieję, że bez perturbacji dla związku to będzie, czyli bez konieczności zwrotu dofinansowania, to się właśnie waży. Instytucja zarządzająca musi podjąć decyzję, czy ta zaproponowana przez nas formuła jest prawidłowa. No wówczas będziemy wiedzieli, co dalej. Jeżeli rzeczywiście miasto przejmie PSZOK-i, to mieszkańcy Gorzowa będą mogli wozić te odpady tylko i wyłącznie do tych dwóch PSZOK-ów. Jeden na ulicy Małyszyńskiej, drugi na Fieldorfa Nila.
Już nie do tych w gminach.
Już nie do tych, gdzie mają najbliżej, ale ci nasi mieszkańcy pierwszego sektora będą mogli jeździć tam, gdzie jest im najbliżej, oczywiście poza Gorzowem.
Taka zmiana. Ciekawe, jak to wpłynie na ogólnie tą gospodarkę ze strony mieszkańca. No bo jeżeli komuś bliżej do PSZOK-u na wsi.
Oczywiście, no te utrudnienia są, no nikt nie ukrywa, że no coś jest za coś, tak, więc, ale to jest kwestia, my nawet teraz widzimy rotację, że jak mieszkaniec na przykład zaplanował sobie, że dzisiaj wywozi gabaryty i jedzie na Fieldorfa Nila, a dzisiaj akurat Fieldorfa Nila jest nieczynne, no więc pojedzie do innego PSZOK-u, tak, do tego, który ma czynne.
Mhm.
No mieszkańcy Gorzowa będą mieli po prostu trudniej, bo będą mieli tylko 2 PSZOK-i do wyboru. Mieszkańcy pozostałej części związku będą mieli aż 5 PSZOK-ów.
Dziękuję za rozmowę. Przewodnicząca zarządu Związku Celowego MG6, Katarzyna Szczepańska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.